Siemaneczko, z tej strony Roksek i teraz kolejny film na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, gramy w Fightman Simulator 3 małą gierkę i słuchajcie, pokażę wam nowy update, który właśnie wleciał do gierki, także myślę, że będzie spoko. Jest, słuchajcie, kilka fajnych nowości, także mam nadzieję, że wam się spodobają. No ale zanim, słuchajcie, zaczniemy, to przerwam o zostawieniu faworyty i followa na mojej nowej gierce, do której macie link w opisie, bo słuchajcie, lecimy tam właśnie po 1000 faworytów, na 1000 pewnie będzie jakiś fajny link. Także serio, zostawcie, bo już mało brakuje. I słuchajcie, mega wam dziękuję w ogóle za tyle pozytywnych właśnie komentarzy na temat nowej mapy, którą zlikowaliśmy. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to słuchajcie, na społeczności właśnie macie zlikowaną tą mapę. No i myślę, że bardzo wam się spodoba cała gierka, także wyczekujcie. A jeszcze, słuchajcie, wam przypomnę, że lecimy po 50 tysięcy subów, więc subik i łapka w górę mile widziana, a my, słuchajcie, lecimy do odcinka. Dobra, więc słuchajcie, ogólnie myślę, że możemy na początek zacząć od spawna, od takiej małej rzeczy. Ale słuchajcie, jak widzicie, pojawił się tutaj dźwig, przesunęliśmy jeden budynek i pojawił się dźwig, jest, słuchajcie, miejsce budowy. No i słuchajcie, to zwiastuje właśnie nowy evencik. Jaki, no pewnie się domyślacie, będzie właśnie za tydzień odliczanie prawdopodobnie. No i słuchajcie, tam już pewnie się większość dowiecie, jaki będzie to event. Macie tam w komentarzu, jaki według was to będzie event. A my, słuchajcie, ogólnie, no tak szybko chciałem tylko powiedzieć, bo jest to w update logu. Dodatkowo jeszcze takich szybkich rzeczy, to jest, słuchajcie, taka zmiana tego Game Passa, który wam daje po prostu Lucky Golden Eggs. Dodaliśmy mu lepszego, jakby ulepszyliśmy ten Game Pass, jest teraz 20% zamiast 10 i dropi po prostu więcej Golden Petów, w tej samej cenie jest dalej, także jeżeli lubicie otwierać, to myślę, że to jest fajna opcja, bo jednak nie musicie się męczyć i jednak więcej tych Golden wylatuje. Ale słuchajcie, jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że kolejny update będzie większy, sorry, że to jest taki mało życie, no mam kilka pomysłów teraz na ten kolejny update i tam już dodamy naprawdę kilka fajnych rzeczy, na pewno wam się spodobają. Też będzie na pewno trading glovesy, trading packsy dodamy, których to w tym update'cie niestety nie ma, więc wyczekujcie kolejnego update'u, bo tam się dużo rzeczy pojawi. A my, słuchajcie, ogólnie przejdźmy jeszcze do tego aktualnego update'u, bo mamy nową Void mapę, więc słuchajcie, przejdźmy sobie tam. I słuchajcie, jest coś mega fajnego na tej mapie, co mi się strasznie podoba. I słuchajcie, to możliwe, że dodamy właśnie do większości map, bo nie wiem, czemu tego nie ma. Bo niektóre, słuchajcie, mapy niestety nie mają nocy, a powinny mieć. I to prawdopodobnie też kiedyś dodamy, więc ja widzicie, teraz sobie wbijamy i patrzcie, jak tu się zmienia lighting i wszystko. No o wiele, wiele lepiej to wygląda teraz. Tam tylko widać portal, w ogóle ile tych map jest, jak to teraz wygląda tam jest. Co jest, no ale widzicie, to fajnie to wygląda. Oczywiście nowe trading bugi, no 8 nowych trading bugów na mapie po prostu. Mamy też razy 600 power, także myślę, że właśnie spodoba razy 600. Dodatkowo, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, wywaliliśmy te dwa niepotrzebne po prostu te automaty i został jeden, jak widzicie, teraz tak fajnie wygląda, jest takie wgłębienie. I tu już, słuchajcie, mamy właśnie nowe jajka. O, właśnie mam pety zlikowałem, a tego nie powinienem zrobić, ale to nieważne, słuchajcie, zaraz tak do nich przejdziemy. A słuchajcie, jeszcze rękawice oczywiście, więc mamy nowe Void Glovesy, mamy pierwsze, słuchajcie, ogólnie mapa jest za 7,5 tryliona, jakby ktoś pytał, ale teraz się Powera będzie to szybciej, do czego zaraz przejdziemy. Na razie mapa, jak widzicie, za 7,5 tryliona, także no trochę to kosztuje. Kolejne rękawice za 10 trylionów, Dark Energy. Kolejne, słuchajcie, Dark Crystal za 14 trylionów. Kolejne Dark Eye za 20 trylionów. No i słuchajcie, ostatnie największe Ultra Void Glove za 30 trylionów.
No i słuchajcie, te już wyglądają przeepicko. No mega mi się podobają, naprawdę mega mi się podobają. No i mam nadzieję, że właśnie przydadzą w zdobywaniu energii. Także pójdźmy sobie tutaj. I słuchajcie, teraz, ja wiecie, ogólnie przejdźmy do petów. Mamy oczywiście 7 nowych petów. Ja mam sekreta, to zlikuję. Zacznijmy może od początkowych petów, czyli słuchajcie, oczywiście Void Cat, Void Bunny, Void Eye i słuchajcie, Void Hydra. Okej, to jest do epika. Tu ja wiecie, podstawowe pety, po prostu mamy kota, mamy królika, mamy takie <laughs> oko dziwne i mamy też, słuchajcie, Void Hydrę, czyli takie no podstawowe po prostu, co nie podstawowe, które są praktycznie wszędzie. Ale słuchajcie, dalej, uwaga, uwaga, i tu już was zlikuję nową rzecz w tym update'cie. Jest to Power Multiplier w petach, tak, dokładnie, mega dużo osób to chciało, więc teraz każde legendarki, każde mitiki i każde sekrety mają ten Power Multiplier. Oczywiście czym lepsza mapa, tym lepszy Power Multiplier, więc warto jednak te lepsze pety zbierać. No i słuchajcie, oczywiście zakładamy sobie to i zakładamy sobie Void Sharda, czyli Secreta. I słuchajcie, mamy legendę, prezentuje się ona tak, bardzo ładna. Mamy, słuchajcie, no Secreta, no Mythic se musi przylecieć oczywiście, on tam troluje mocno. No to se poczekamy na tego Mythica, nie wiem czemu tak się czasem pety bugują, ale na to jest, słuchajcie, no już nic nie poradzę. No sobie ogólnie lata, to sobie poczekamy. To przy okazji wam pokażę ogólnie nowego Secreta, czyli Void Sharda. Ej, no słuchajcie, te efekty przy nim, moim zdaniem jeden z najlepszych. Naprawdę mega ładnie ten shard wygląda. Chyba lepszego sharda jeszcze w grze nie było, tak mi się wydaje. Napiszcie, czy macie jakiegoś lepszego sharda, mi się wydaje, że to jest najlepszy. No i słuchajcie, Void Monster z skrzydłami po prostu, których też jeszcze nie było. Dowalone wielkie skrzydła, czyli to, co ja najbardziej lubię, nie wiem czy wy też. No słuchajcie, moim zdaniem mega epicki pecior. Te particle to pięknie to moim zdaniem właśnie wygląda. Cała ogólnie mapka, cały styl mapy, słuchajcie, czarne, białe takie neony. No moim zdaniem to jest mega potężne, mi się mega podoba to. Napiszcie, jak oceniacie mapkę całą. No moim zdaniem mega spoko. No i słuchajcie, no niestety to jest wszystko z tego update'u. Oczywiście jeszcze kodzik Void będzie, ale jeszcze nie jest dodany, bo ja to nagrywam jeden dzień szybciej. Ale słuchajcie, na update już kod Void działa i wam tam daje prawdopodobnie jakieś darmowe boosty, także wykorzystujcie. Jak już mówiłem, słuchajcie, wyczekujcie następnego update'u, bo tam kilka fajnych rzeczy się pojawi, a za 2 tygodnie to już w ogóle będzie tak dowalony update, że serio warto czekać. Także jeżeli dotrwaliście do końca, słuchajcie, napiszcie hashtag Void w komentarzu, to serduszko, wpadźcie na mojego Discorda, na Instagrama Linuxowej i słuchajcie, pamiętajcie o faworycie i follow na nowej gierce, a ja się, słuchajcie, z wami żegnam, życzę wam miłego dnia, no i cześć, miłej gierki życzę.